On nie zapamięta dokładnie, w co byłaś ubrana tamtego dnia. Nie przypomni sobie słów, które wypowiedziałaś, ani muzyki, która cicho leciała w tle. Ale nigdy, przenigdy nie zapomni tego uczucia, kiedy tylko weszłaś do pokoju, a jego świat stanął w miejscu na tych kilka sekund. Kobietki, to jest fakt, do którego mało który mężczyzna otwarcie się przyzna, ale ja wam to dzisiaj ujawnię. Możesz być najpiękniejszą kobietą na tej planecie, mieć sylwetkę jak z okładki, wiedzieć idealnie, co powiedzieć w każdej chwili. Jednak jeśli on nie poczuje tego autentycznego prądu płynącego w żyłach, gdy jesteście razem, staniesz się tylko kolejnym wspomnieniem, które z czasem się zatrze. Wiem, że to brzmi dość brutalnie, ale właśnie dlatego tu jestem, by pokazać wam granicę między wzbudzaniem przelotnego zainteresowania a rozpaleniem pożądania, które całkowicie go pochłania. Zanim przejdziemy dalej, zrób dla mnie jedną prostą rzecz. Kliknij „Lubię to”. Nie chodzi o zwykły przycisk, ale o to, że każde słowo, którym się z wami podzielę, zrodziło się z lat obserwacji, słuchania i rozszyfrowywania męskiego umysłu w momentach, kiedy nikt inny nie zwracał na to uwagi. To nie jest kolejny materiał o związkach. To jest bezpośredni wgląd w to, co naprawdę dzieje się w sercu mężczyzny. Przecież wszystko zrobiłam tak, jak należy, prawda? Owszem, technicznie rzecz biorąc, zrobiłaś wszystko poprawnie. Ale technika nie jest w stanie obudzić autentycznego pożądania. To tak, jakbyś przygotowała obiad na pięć gwiazdek, który wizualnie wygląda idealnie, ale brakuje mu przyprawy, brakuje duszy, brakuje tego smaku, po który ktoś będzie wracał wciąż, prosząc o dokładkę. Może i on zje, ale nie rozwinie w sobie tego nienasyconego głodu na ciebie. Po latach rozmów z mężczyznami w ich najbardziej wrażliwych chwilach, gdy maski opadają i mówią szczerą prawdę, odkryłem coś, co zmienia wszystko. My nie przywiązujemy się do perfekcji. My przywiązujemy się do obecności. A między tymi dwoma sprawami istnieje ogromna różnica. Mężczyzna, który czuje do ciebie prawdziwe pożądanie, nie szuka występu ani odgrywania ról. On poszukuje doświadczenia. Chce czuć, że kiedy jest z tobą, dzieje się coś wyjątkowego, coś, czego nie znajdzie nigdzie indziej. A gdy kobieta to pojmie, gdy przestanie usilnie starać się zrobić wrażenie i zacznie po prostu być sobą, staje się wręcz uzależniająca. Ale w tym tkwi haczyk. Większość kobiet nawet nie zdaje sobie sprawy, że odgrywa jakąś rolę. Idą za wewnętrznym scenariuszem. Robią to, co ich zdaniem jest oczekiwane, próbują być tą odpowiednią wersją siebie.
I w tym całym procesie tracą dokładnie to, co nas kompletnie hipnotyzuje: ich surową autentyczność, ich prawdziwą obecność, ich zdolność do sprawiania, byśmy czuli się żywi. Kiedy nauczysz się rozpoznawać te sygnały, które świadczą o tym, że mężczyzna odczuwa prawdziwe pożądanie, nie tylko fizyczne przyciąganie, ale tę głęboką potrzebę bycia blisko ciebie, wszystko się odwraca. Przestajesz marnować siły na tych, którzy chcą jedynie zabić czas, i koncentrujesz się na tych, którzy faktycznie cię dostrzegają, czują i pragną prawdziwie. Powiedz mi więc jedną rzecz w komentarzach i bądź ze mną całkowicie szczera. Ile razy przyłapałaś się na próbie rozszyfrowania, czy jego zainteresowanie było szczere, czy tylko przelotne? Napisz, już przez to przeszłam, jeśli wiesz dokładnie, o czym mówię. A teraz przygotuj się na zrozumienie czegoś, co na zawsze zmieni sposób, w jaki postrzegasz męskie zachowanie. To nie są wyraźne sygnały, które zauważy każdy. Są to subtelne wskazówki, niemal niedostrzegalne zmiany, które ujawniają, kiedy mężczyzna jest tobą całkowicie pochłonięty. Znasz to uczucie, kiedy rozmawiasz z nim i nagle zauważasz, że patrzy na ciebie w zupełnie inny sposób? To nie jest to standardowe spojrzenie kogoś, kto uważa cię za atrakcyjną. To jest coś o wiele głębszego. To tak, jakbyś w tamtej chwili była jedyną osobą, jaka istnieje w jego wszechświecie. Jego wzrok nie ucieka w kierunku telefonu, na przechodzących ludzi, nigdzie indziej. Jest całkowicie skupiony na tobie, jakby próbował zapisać w pamięci każdy najdrobniejszy szczegół twojej twarzy. Ale oto szczegół, którego większość pań nie wychwytuje. Kiedy mężczyzna czuje to prawdziwe pożądanie, jego spojrzenie faktycznie zmienia się fizycznie. Źrenice delikatnie się rozszerzają, intensywność rośnie, a w tym wszystkim widać pewną wrażliwość, której nie jest w stanie ukryć. To tak, jakbyś przez jego oczy była w stanie zajrzeć prosto do jego wnętrza. Przypominam sobie rozmowę, którą miałem z moim przyjacielem Mikołajem w minionym tygodniu. Opowiadał mi o kobiecie, którą poznał i powiedział coś, co przykuło moją uwagę. Stary, kiedy ona na mnie patrzy, czuję się, jakbym był najbardziej fascynującym facetem na świecie. To nie jest tylko uwaga. To tak, jakby ona naprawdę mnie widziała. Taka jest moc kobiety, która jest w pełni obecna, która nie gra, która po prostu jest tam, połączona z drugą osobą. Zauważyłaś kiedyś, jak mężczyzna cię obserwuje, gdy myśli, że nie patrzysz?
Kiedy czuje prawdziwe pożądanie, takie momenty pojawiają się coraz częściej. Bada cię wzrokiem, kiedy śmiejesz się z czegoś na telefonie, kiedy jesteś skupiona na jakiejś czynności, kiedy po prostu funkcjonujesz, nieświadoma, że jesteś obserwowana. Jest to niemal tak, jakby próbował zgłębić, co takiego niezwykłego w tobie jest, że tak go to oczarowuje. I co więcej, kontakt wzrokowy w trakcie bliskiej rozmowy ujawnia absolutnie wszystko. Większość ludzi odwraca wzrok, gdy intensywność rośnie. To naturalna, obronna reakcja. Ale facet, który czuje do ciebie prawdziwe pożądanie, postępuje na odwrót. Utrzymuje twój wzrok, nawet w chwili, gdy staje się wrażliwy, nawet gdy emocje stają się zbyt przytłaczające. To jest tak, jakby w ciszy mówił: ufam ci na tyle, by pozwolić, abyś mnie widziała. Zastanów się przez chwilę. Kiedy ostatni raz ktoś tak na ciebie spojrzał? Nie tylko cię zobaczył, ale faktycznie obserwował, jakbyś była dziełem sztuki wartym podziwu? Jeśli jesteś w stanie przypomnieć sobie taką sytuację, to najpewniej była to osoba, która czuła do ciebie coś autentycznego. Teraz pozwól, że opowiem ci o czymś, co dzieje się na poziomie fizycznym i czego absolutnie nie da się udawać. Kiedy mężczyzna odczuwa prawdziwe pożądanie w stosunku do ciebie, jego układ nerwowy dosłownie ulega zmianie w twojej obecności. Nie mam na myśli zwykłej tremy. Mówię o dogłębnej modyfikacji sposobu, w jaki funkcjonuje jego organizm, gdy jesteś w pobliżu. Zauważyłaś kiedyś, jak się zachowuje, gdy jesteście w tym samym pomieszczeniu? Zmienia się jego postawa. Staje się bardziej uważny, bardziej obecny. Jest to tak, jakby każda komórka jego ciała była dostrojona do twojej częstotliwości. Nie potrafi się w pełni rozluźnić, ponieważ jest nieustannie świadomy tego, gdzie się znajdujesz, co robisz i jak się czujesz. W minionym tygodniu obserwowałem pewną parę w kawiarni w Pszczynie. Ona nawet nie zdawała sobie z tego sprawy, ale za każdym razem, gdy się poruszała, nawet gdy sięgała tylko po cukier, jego ciało automatycznie dostosowywało się w jej kierunku. Gdy się śmiała, jego ramiona się rozluźniały. Gdy stawała się poważna, on pochylał się bardziej do przodu, jakby chciał ją osłonić przed wszystkim, co mogłoby ją martwić. Był to nieświadomy taniec, harmonia, która działała bez wiedzy obojga. A dotyk?
Ach, dotyk mówi wszystko. Kiedy mężczyzna odczuwa prawdziwe pragnienie, nie potrafi powstrzymać się od tworzenia okazji, by cię subtelnie dotknąć. Muśnięcie palców, gdy odbiera coś z twojej dłoni, dłoń na twoich plecach, gdy przechodzi za tobą, dotknięcie twojego ramienia, gdy wygłasza ważną uwagę. To nie są dotknięcia przemyślane, to są popędy, nad którymi nawet nie ma kontroli. Ale oto, co jest najbardziej wymowne, jakość tych gestów. Kiedy jest to tylko powierzchowne pożądanie, dotyk jest szybki, czasami wręcz mechaniczny. Ale gdy jest to prawdziwe uczucie, on zwleka nieco dłużej, jakby jego ciało nie chciało stracić tej łączności. To tak jakby każdy dotyk był małym potwierdzeniem, że rzeczywiście tam jesteś, że to nie jest tylko jego wyobraźnia. Czy zauważyłaś kiedyś, jak zmienia się czyjś oddech, gdy znajduje się w pobliżu osoby, która budzi w nim prawdziwe pragnienie? Staje się nieco głębszy, czasem odrobinę nierówny. To reakcja układu nerwowego na coś, co uznaje za ważne, za wyjątkowe. Odpowiedz mi na jedną sprawę w komentarzach. Czy kiedykolwiek dostrzegłaś subtelne fizyczne zmiany u kogoś, gdy jesteś obok? Napisz, on się zmienia przy mnie, jeśli już zauważyłaś tego typu reakcję. Teraz pomówmy o czymś, co jest czystym tlenem dla męskiego ego, ale co musi pochodzić z właściwego miejsca, aby wywołać ten efekt, który opisuję. Kiedy mężczyzna czuje do ciebie prawdziwe pożądanie, twoje reakcje stają się dla niego niewiarygodnie istotne. Nie chodzi o byle jaką reakcję. Chodzi o twoje reakcje autentyczne, szczere, które demonstrują, jak naprawdę czujesz się w jego towarzystwie. On nie pragnie oklasków czy pustych pochwał. On chce tego mimowolnego westchnienia, kiedy cię obejmuje, tego uśmiechu, którego nie potrafisz powstrzymać, gdy mówi coś, co cię autentycznie rozbawi, tego spojrzenia pełnego podziwu, kiedy zrobi coś, co szczerze cię zachwyci. Te szczere reakcje pełnią rolę potwierdzenia, że ma moc oddziaływania na ciebie, że potrafi cię poruszyć emocjonalnie. Przypominam sobie, jak mój kolega Szymon opowiadał mi o chwili, w której uświadomił sobie, że jest zakochany. Powiedział, opowiadała mi o swoim dniu, a ja palnąłem jakiś głupi żart. Zaśmiała się. To nie był uprzejmy śmiech, to był szczery, głośny wybuch, który próbowała stłumić, zasłaniając usta. W tym momencie pomyślałem, chcę, żeby śmiała się tak przez resztę mojego życia. Widzisz, jak to działa?
To nie było jej odgrywanie roli. Nie było to nic wcześniej przygotowanego. Była to ludzka, prawdziwa reakcja, która mu pokazała, że faktycznie udało mu się ją rozweselić. A to dla mężczyzny, który czuje coś autentycznego, ma większą siłę niż jakakolwiek technika uwodzenia. Kiedy reagujesz w sposób naturalny, czy to z zadowoleniem, zaskoczeniem, czułością, czy nawet wrażliwością, pokazujesz mu, że on ma znaczenie, że jego obecność wywiera na ciebie realny wpływ. I to nie syci tylko jego ego, to syci jego serce. Ale uważaj na jedną ważną kwestię. Ta walidacja musi być szczera. Mężczyźni potrafią wyczuć, kiedy coś jest wymuszone, kiedy reagujesz w sposób, w jaki myślisz, że on chciałby to zobaczyć. Różnica między reakcją autentyczną a odgrywaną jest uderzająca dla kogoś, kto zwraca na to uwagę. Jedna pozostawia ślad, druga zostawia dziwne uczucie pustki. Pomyśl, jak się czujesz, kiedy ktoś śmieje się z twojego żartu tylko z grzeczności w porównaniu do sytuacji, gdy ktoś śmieje się, bo naprawdę uznał to za zabawne. Różnica jest oczywista, prawda? Z mężczyznami jest identycznie. Wiedzą, kiedy twoje reakcje są prawdziwe, a kiedy to tylko uprzejmość. Mężczyzna, który czuje do ciebie prawdziwe pożądanie, staje się pochłonięty tymi drobnymi potwierdzeniami, że potrafi wpłynąć na ciebie pozytywnie. Będzie powtarzał zachowania, które wywołały u ciebie szczere, pozytywne reakcje. Będzie opowiadał więcej dowcipów, jeśli naprawdę się zaśmiałaś. Będzie bardziej czuły, jeśli rozczuliłaś się jego gestem. Będzie bardziej otwarty, jeśli pokazałaś, że doceniasz jego wrażliwość. To jest cykl, który się sam napędza. Twoje autentyczne reakcje zachęcają go do bycia bardziej sobą, co prowadzi do większej liczby szczerych chwil między wami, co z kolei budzi twoje prawdziwe reakcje. I w ten sposób tworzy się autentyczna więź. A teraz powiedz mi, masz zwyczaj ukrywania swoich reakcji, czy pozwalasz sobie na przejrzystość w kwestii tego, jak ludzie na ciebie wpływają? Napisz „jestem przejrzysta”, jeśli masz w sobie odwagę, by okazywać swoje prawdziwe emocje. I tym sposobem dochodzimy do najbardziej demaskującego sygnału ze wszystkich, tego, który świadczy o tym, że mężczyzna kompletnie stracił nad sobą emocjonalną kontrolę z twojego powodu. W sposób piękny, głęboki i przemieniający. Kiedy czuje on prawdziwe pożądanie, jesteś w stanie dostrzec w nim kruchość, która rzadko ujawnia się przy innych.
Mężczyzna, który jest tobą szczerze pochłonięty, zrzuca część swoich barier obronnych. Staje się odrobinę bardziej spięty, trochę ostrożniejszy w doborze słów, nieco bardziej wyczulony na twoje nastroje. To tak jakby nagle na świecie pojawiło się coś, co boi się utracić, a tym czymś jesteś ty. Widziałaś kiedyś silnego, pewnego siebie mężczyznę, który zazwyczaj panuje całkowicie nad sytuacją, stającego się trochę niezręcznym, gdy jest blisko kogoś wyjątkowego? Dokładnie to się dzieje. To nie jest słabość, to jest wrażliwość. A wrażliwość jest najpotężniejszym składnikiem prawdziwego pożądania. Zaczyna przejmować się szczegółami, które zazwyczaj umknęłyby jego uwadze. Jeśli jesteś radosna, chce poznać powód. Jeśli jesteś smutna, czuje niemal naglącą potrzebę zrobienia czegoś, aby znowu zobaczyć twój uśmiech. Twoje zmartwienia stają się jego zmartwieniami. Twoje radości stają się dla niego powodem do świętowania. Znałem faceta, który słynął z emocjonalnego chłodu. Nigdy za wiele nie okazywał, zawsze zachowywał opanowanie. Aż poznał kobietę, która kompletnie go wewnętrznie rozstroiła. Powiedział mi: stary, budzę się z myślą, czy dobrze spała. Martwię się, kiedy długo nie odpisuję na wiadomości. To tak, jakby włączyła we mnie przełącznik, o którego istnieniu nawet nie wiedziałem. To właśnie jest prawdziwe pożądanie. To nie jest tylko chęć bycia z kimś fizycznie. To jest pragnienie troski, opieki, bycia częścią życia tej osoby w sposób głęboki i znaczący. I dzieje się coś intrygującego. Zaczyna śnić na jawie o was razem. Nie chodzi tylko o fizyczne fantazje, ale o realne scenariusze. Jak wyglądałoby przedstawienie jej rodzinie, jakie miejsca chcielibyście razem zobaczyć, jak mogłoby wyglądać wspólne życie. Jego umysł, który wcześniej koncentrował się wyłącznie na chwili obecnej, nagle kreuje potencjalne przyszłości, w których ty odgrywasz główną rolę. Mężczyzna, który czuje prawdziwe pożądanie, rozwija też rodzaj pozytywnego niepokoju w stosunku do ciebie. Zawsze chce być w dobrej formie, gdy jest blisko ciebie. Chce zrobić na tobie wrażenie nie po to, by cię zdobyć, ale dlatego, że szczerze pragnie być najlepszą wersją samego siebie, aby zasłużyć na twoją obecność. Czy jesteś w stanie dostrzec, kiedy ktoś bardzo się stara, by być wyjątkowy specjalnie dla ciebie? Kiedy wybiera ubrania, myśląc o tym, co chciałabyś zobaczyć, kiedy opowiada historie, które wie, że cię zainteresują, kiedy staje się bardziej uważny, bardziej zaangażowany, bardziej troskliwy. A oto coś, co niewielu dostrzega. Mężczyzna w prawdziwym pożądaniu staje się ogólnie bardziej emocjonalny.
Piosenka, która przypomina mu o tobie, wzrusza go bardziej niż zwykle. Film romantyczny, który wcześniej uważałby za głupotę, nagle nabiera sensu. To tak, jakbyś odblokowała bardziej wrażliwą jego część, która pozostawała w uśpieniu. To nie oznacza, że staje się mniej męski, wręcz przeciwnie. To znaczy, że czuje się z tobą na tyle bezpiecznie, by ukazać warstwy swojej osobowości, które zwykle ukrywa. A to, kochanie, jest przywilejem. Nie każda kobieta ma dostęp do tej głębi męskich emocji. Kiedy mężczyzna pozwala ci zobaczyć swoje niepewności, swoje lęki, swoje najskrytsze marzenia, kiedy dzieli się z tobą nie tylko swoimi triumfami, ale także frustracjami i swoją kruchością, to nie jest dzieło przypadku. To dlatego, że stworzyłaś bezpieczną przestrzeń emocjonalną, w której może on istnieć w pełni. Powiedz mi, czy miałaś już ten przywilej, by zobaczyć, jak mężczyzna szczerze otwiera się przed tobą emocjonalnie? Napisz, widziałam jego wrażliwość, jeśli wiesz, czym jest dostęp do najgłębszych uczuć drugiej osoby. Teraz, po zrozumieniu tych czterech sygnałów, chcę, żebyś zastanowiła się nad czymś istotnym. Prawdziwe pożądanie to droga w obie strony. Nie chodzi tylko o rozpoznanie, kiedy ktoś coś do ciebie czuje. Chodzi również o to, jak ty okazujesz własne uczucia, jak bardzo jesteś obecna, jak pozwalasz na zaistnienie autentycznych relacji. Ponieważ koniec końców najpotężniejsze pragnienie pojawia się wtedy, gdy dwie osoby pozwalają sobie na bycie kompletnie autentycznymi wobec siebie nawzajem. Kiedy przestajesz grać i zaczynasz po prostu trwać w swojej prawdzie, nie tylko rozpoznajesz prawdziwe pożądanie u innych, ty je także rozbudzasz. Kobieta, która zna swoją wartość, która jest zintegrowana ze swoimi emocjami, która pozwala, by ją widziano bez masek, taka kobieta jest magnesem na autentyczne pragnienie. Nie musi polować na sygnały, ponieważ jest zbyt zajęta byciem niezapomnianym doświadczeniem dla tych, którzy mają szczęście być blisko niej. Zatem następnym razem, gdy będziesz z kimś, obserwuj nie tylko te sygnały, którymi się dzielę, ale również to, jak ty sama się prezentujesz. Jesteś obecna, czy jesteś zagubiona we własnej głowie? Jesteś sobą, czy odgrywasz wersję, którą, jak sądzisz, on chciałby zobaczyć? Pamiętaj, mężczyźni przywiązują się do obecności, a nie do ideału. Twoja zdolność do bycia kompletnie obecną, do reagowania w sposób szczery, do łączenia się w pełni, to właśnie tworzy wspomnienia, które zostają wyryte w męskim umyśle na zawsze.
A kiedy spotkasz kogoś, kto okazuje te cztery sygnały, spojrzenie, które widzicie w całości, system nerwowy zmieniający się w twojej obecności, potrzebę potwierdzenia twoich reakcji i emocjonalną wrażliwość, którą budzisz tylko ty, wiedz, że znalazłaś coś wyjątkowego i wartościowego. Nie marnuj tego rodzaju więzi, próbując być kimś, kim nie jesteś. Świętuj bycie dokładnie tą osobą, którą jesteś, ponieważ to właśnie ona rozbudziła w nim coś tak potężnego. To twoja jedyna w swoim rodzaju energia, twoja specyficzna obecność, twój szczególny sposób istnienia w świecie sprawił, że został tobą całkowicie pochłonięty. Napisz teraz w komentarzach jedno zdanie. Uznaję swoją moc. Ponieważ masz w sobie moc. Moc budzenia, moc łączenia, moc bycia kimś niezapomnianym. A kiedy to pojmiesz, kiedy naprawdę przyswoisz tę prawdę, naturalnie przyciągasz ludzi, którzy potrafią dostrzec i docenić dokładnie to, co masz w sobie wyjątkowego. Prawdziwe pożądanie nie jest czymś, co zdobywasz za pomocą strategii czy gierek. To jest coś, co wzbudzasz, będąc autentycznie sobą i co rozpoznajesz, kiedy ktoś jest autentycznie wrażliwy wobec ciebie. To jest wymiana szczerych energii, wzajemne uznanie tego, że między dwojgiem ludzi dzieje się coś niezwykłego. Zatem zaufaj swojej intuicji, obserwuj te sygnały, ale przede wszystkim pozwól sobie być tą nadzwyczajną kobietą, którą już jesteś. Bo kiedy błyszczysz swoją prawdą, prawdziwe pożądanie nie tylko się pojawia, staje się nieuniknione.